Się? Tak, wreszcie ruszyło nagranie. Cześć wszystkim. Tego filmu miało w ogóle nie być. I powiem szczerze, że wiadomo, na jaki temat będzie. Ja szczerze powiem, że jestem zmęczony tym, co się dzisiaj wydarzyło. Jestem zmęczony, jestem zdziwiony i powiem szczerze, że życie mi wielokrotnie udowadniało, że może mnie zaskoczyć. Ale tak po jakimś czasie powiedziałem sobie, dobra, już mnie nic nie zaskoczy. Nie, a tu wała, zaskoczyło. Jerzy Brzęczek za burtą. Jerzy Brzęczek, no wyrzucony to może złe słowo, zwolniony przez Zbigniewa Bońka, prezesa PZPN, jego autonomiczna decyzja. Z nikim się specjalnie nie konsultował z reprezentacji Polski. Reprezentacja bez trenera na pół roku przed Mistrzostwami Europy. Złośliwi się spytają, czy ona od 2 lat tego selekcjonera miała, czy tam trenera. I moja odpowiedź brzmi: nie wiem. Jerzy Brzęczek znalazł się w sytuacji, gdzie zabrakło mu puenty, jaką byłyby Mistrzostwa Europy, ale fakty są takie, że gdybym miał dzisiaj ocenić jego pracę, to pewnie na jakieś podsumowanie przyjdzie czas. Nie wiem kiedy, nie będę obiecywał. Tak, gruszek na wierzbie, tak to się mówi. I utarło w języku polskim, ale oceniam jego pracę negatywnie, mimo wszystko. Nie można mu zabrać awansu do Mistrzostw Europy, nie można mu zabrać tego, że odmłodził tą reprezentację, ale kadra Brzęczka egzaminów nie zdawała. Z silniejszymi rywalami, ale również z tymi słabymi często się męczyła. I generalnie, gdybym miał ocenić jego pracę, oceniłbym negatywnie. Natomiast detalicznie nie jestem w stanie tego określić. Trzymając tutaj, mówię, telefon tak po prostu dzisiaj, sam jestem zaskoczony i powiem wam szczerze, że jest mi smutno. Natomiast chcę to wyjaśnić, jakoś sprostować, tak? Bo człowiek, który będzie chciał mnie źle zrozumieć, mnie źle zrozumie. Jestem człowiekiem, który by Jerzego Brzęczka dzisiaj nie zwolnił. Nie zwolniłby, nie wiem, czy by go zwolnił po Lidze Narodów, ale na pewno by go zwolnił we wrześniu 2019 roku po meczach ze Słowenią i Austrią, bo ja już wtedy czułem, że coś będzie nie tak. Później była lepsza końcówka eliminacji, wiadomo, już później nie ma czasu, są Mistrzostwa Europy. Bo one już powinny się odbyć. Przez pandemię tylko się nie odbyły. I normalnie Brzęczek by tę kadrę poprowadził. I być może zwolniłbym go rzeczywiście w listopadzie, może bym się zastanawiał. Natomiast o co mi chodzi? Ja nigdy nie byłem entuzjastą jego zatrudnienia i po pierwsze, błędem nie było zwolnienie Brzęczka. Błędem było zatrudnienie Brzęczka. I powiem wam wprost, nie powiem, czy bym wybrał zagranicznego trenera, czy polskiego.
Dzisiaj po 2 latach tak nie pamiętam dokładnie, ale na pewno Brzęczek u mnie nie był nawet trenerem numer 4, numer 3 wśród polskich trenerów, których bym wybrał na selekcjonera. Ale jeśli się go już wybrało i Boniek tak mocno go bronił, może nie mówił jednoznacznie, że go zostawi na Mistrzostwo Europy, ale sugerował tak, no <laughs> nikt się tego nie spodziewał wśród takich osób. No mniej więcej moja reakcja była taka jak w Futrola, no możecie sobie obejrzeć odcinek tego youtubera bardzo znanego, mówię, bardzo cenię go, bo lepiej zawsze można podpatrywać ludzi mądrzejszych od siebie. I jestem w szoku troszeczkę. I to troszeczkę mi przypomina... Dobra, spuentuję to później, na końcu. Nie zatrudniłbym nigdy Jerzego Brzęczka. Oceniam jego pracę ostatecznie negatywnie. Natomiast po pierwsze, zanim puenta. Zauważyłem jeden głupi trend w mediach, który się przewraca. Ja rozumiem, że ktoś się może cieszyć w tym sensie, że jest nadzieja, że jest nowy trener i że kadra będzie wyglądała lepiej i będzie niezły wynik na Mistrzostwach Europy, że będzie lepiej niż byłoby za Brzęczka, chociaż gdybanie nie ma sensu. Może zatrudni, nie wiem, jakiegoś Włocha, kogoś naprawdę tak, ale z nazwiskiem, kto poprowadzi tą reprezentację. I coś z tego wyjdzie. I rozumiem taką jakby radość, nie wiem, poparcie tej decyzji, nie? Rozmawiam z wieloma ludźmi, oni do tego entuzjastycznie podchodzą. Okej, ale nie lubię takiego naprawdę. Niektóre osoby, mówię przypadkowe, nie mówię nawet z nazwiska, bo takich nie znam, ale w mediach społecznościowych naprawdę. Serduszka na Facebooku idą, jakbyśmy medal Mistrzostw Europy zdobyli. A prawda jest taka, że ten dzień nie jest żadnym zwycięstwem polskiego futbolu, nawet jeśli uda się odbudować tę reprezentację po mundialu, bo cały czas się to nie do końca udaje. Tak? Poza odmłodzeniem jej i mówię, i to, że mamy kolejny wielki turniej. Nic innego nie ma. Nic innego zbytnio nie mamy. Naprawdę, byśmy musieli jeszcze szukać, się trudzić. I nawet jeśli się to uda, to prawda jest taka, że dzisiejszy dzień nie jest zwycięstwem polskiego futbolu i to trzeba zapamiętać, tylko jest jego porażką. Bo zatrudniono człowieka, który przegrał, niestety, który zostanie oceniony negatywnie, słusznie, negatywnie, ale też idzie to na odpowiedzialność Bońka, który popełnił błąd, czyli dzisiaj jest zwieńczenie pewnego błędu. I nie wiem, no dzisiaj naprawdę są reakcje, no ja się boję, mówię, zaraz orgazm dostaną te osoby. No mówię już wprost, bez ogródek, które tak się cieszą, że człowiek stracił robotę, no. Z własnej oczywiście, on miał 90% tego odpowiedzialności za to, że to stracił. No szczerze trzeba powiedzieć, no może mniej niż 90, może Boniek, no jeszcze Boniek jest odpowiedzialny. Nie piłkarze, bo piłkarze mają za to minimalną odpowiedzialność, bo piłkarze nie są debilami, nie wychodzą na boisko specjalnie, żeby trener przegrał, albo nie wiem, nie starają się, bo uchlali się. To jest mit. Nikt normalny, który pracował przez lata na marzenia, tak nie robi.
Może się raz zdarza, no nie? Jak to już naprawdę odbije. I jest popapraną osobowością. Ale dzisiejszy dzień jest porażką po prostu i dramatem człowieka, tak? Który może i na to zasłużył. Ale to nie jest powód, żeby go gnoić, tak? Apeluję po prostu zdrowy rozsądek. Jak ktoś mnie zrozumie, co znaczy zdrowy rozsądek, to będzie wiedział, że nie chodzi mi o to, żeby piać peany na jego cześć i powiedzieć, a to w takim razie nie trzeba było zwalniać, bo jest dobry. Trzeba było go nie zatrudniać. Pierwsza sprawa. I druga, dzisiaj niestety, to jest pewna hipokryzja pana Zbigniewa Bońka, chociaż ja go naprawdę szanuję za zatrudnienie Adama Nawałki. Szanuję, przełożę na lewą rękę, szanuję, szanuję, natomiast tu się pomylił, trzeba szczerze to powiedzieć, wsadził faceta na konia za wysokiego dla niego, facet się spieprzył i się połamał. I to nie jest całkowicie jego wina. Nie, w większości, ale nie tylko. I trochę mi to przypomina groteskę. Co prawda nie jestem fanem telenoweli i seriali. Bardzo mało oglądam w ogóle seriali w telewizji. Ale mi to przypomina tą słynną memową strzelaninę w Klanie, gdzie przychodzi ten uczeń, no w tym przypadku akurat mistrz Boniek, tak, i mówi do przywódcy sekty: ojcze, my cię nie odpuścimy aż do śmierci. No, parę minut później jest strzelanina i gościu leży martwy, nie? No rzeczywiście. Rudy nie dotrzymał obietnicy. No i... No nie. Dotrzymał obietnicy. Właśnie, że Rudy dotrzymał obietnicy i mistrz poszedł do piachu. No co? Nie, no, do śmierci z nim wytrzymał, nie? No. A, i będzie teraz, że jestem rasistowski albo że nie szanuję Bońka. Nawet nie będę się z tego tłumaczył, bo to byłoby debilne. Cześć wszystkim i liczymy na udany rok, bo ten rok zaczął się jak wariatkowie. Ja się czuję jak wariatkowie trochę. Bo jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B, a nie robić to naprawdę, no w takim momencie, że chyba gorszym momentem byłoby tylko zwolnienie go po marcowych meczach. Nowy selekcjoner ma 5 meczy, żeby przygotować kadrę do Mistrzostw Europy. Czy to się uda? Oby. Ale i tak to jest wariacka sprawa i nigdy nie powinno do tego dojść, żebyśmy mieli taką sytuację. No ale to jest sport. Dobra. Sorry za to trzęsienie kamerą, ale już ręka mi cierpnie. Nikt normalny nie trzyma... Każdy normalny trzyma kciuki za reprezentację Polski, ja do tych normalnych należę. Przynajmniej pod tym względem. Może jestem... Mogę być różny, ale nie aż taki. Liczymy na dobry rok w polskim futbolu.